Cześć, witajcie na naszym kanale Wskazówki Komputerowe. Dziś kolejny film z cyklu, z cyklu Poradnik Komputerowy Seniora, a w nim zakładki, czyli dodawanie stron, ulubionych stron do paska zakładek. W tym celu zrobimy to na przykładzie przeglądarki Google Chrome. Otwieramy przeglądarkę Google Chrome, na przykład z pulpitu. I w tej chwili pasek zakładek jest zupełnie niewidoczny. Będzie się on znajdował tutaj w dolnej części pod polem wyszukiwania. W tym celu, żeby w ogóle nam pasek zakładek się pojawił, klikamy w trzy kropeczki w prawym górnym narożniku, czyli dostosowywanie i kontrolowanie Google Chroma. Po kliknięciu tutaj wybieramy zakładki i listy i przesuwamy się w lewo, pokaż pasek zakładek. Od razu nam się pojawia tutaj taka wolna przestrzeń, ale tylko dlatego jest ona jakby pusta, to jest nasz, nasz pasek zakładek, dlatego że w tym pasku zakładek jeszcze nie ma ulubionych stron. Jest to bardzo wygodna opcja na wprowadzenie tutaj na stałe jakichś stron, z których często korzystamy. Do takiego dodawania stron do tego paska służy nam gwiazdka na końcu paska wyszukiwania. Ta gwiazdka będzie nam się zmieniała kolorystycznie, to znaczy jeżeli gwiazdka jest biała w środku, to znaczy, że strona, którą w tej chwili oglądamy, nie znajduje się na pasku zakładek, czyli nie jest naszą ulubioną stroną. Natomiast jeżeli gwiazdka zmieni się na niebieską, oznacza to, że strona znajduje się w pasku zakładek, czyli jest ona w gronie tych naszych ulubionych stron. Żeby jakąś stronę dodać do ulubionych, musimy najpierw ją odszukać i wyświetlić na ekranie. Możemy wpisywać tutaj w polu szukaj, w polu, w pasku wyszukiwania konkretny adres strony, albo jeżeli nie znamy pełnego adresu, możemy wpisywać frazy i po prostu korzystając z wyszukiwarki, z wyniku wyszukiwania wejść na odpowiednią stronę. Ja może tutaj wpiszę sobie Wirtualna Polska i wchodzę na pierwszy wynik wyszukiwania. Akurat tak w tym wypadku się zadziało. Pojawia nam się strona Wirtualnej Polski i powiedzmy, że chciałabym tę stronę dodać do paska zakładek, czyli jest to powiedzmy mój ulubiony serwis, do którego często zaglądam i sprawdzam jakieś informacje. W tym celu naciskam tutaj na gwiazdkę. Gwiazdka zrobiła się już niebieska, czyli już strona za chwilę zostanie dodana do paska zakładek, czy nawet już została dodana do paska zakładek, tylko teraz muszę jeszcze wybrać, jak ta, ten odnośnik do mojej ulubionej strony będzie się nazywał, czyli jaka będzie nazwa dodanej zakładki. Czasami ta nazwa zakładki może być bardzo długa, więc ja sobie tutaj ją skrócę, czyli tylko Wirtualna Polska. I tu muszę jeszcze wybrać folder, w którym ta ulubiona strona będzie się znajdować. Na samym początku, gdy tworzymy swój pasek zakładek, personalizujemy go pod siebie, mamy w zasadzie tylko dwie opcje, to znaczy pasek zakładek albo wszystkie zakładki. Ja bym proponowała tutaj wybrać i zmienić na pasek zakładek i klikamy gotowe. O, i zobaczcie, że w pasku zakładek pojawiła mi się już pierwszy, pierwszy odnośnik do mojej ulubionej strony z napisem Wirtualna Polska, a także z logo Wirtualnej Polski. Zaraz wpiszemy sobie kolejną stronę, na przykład Onet, i wchodzimy na stronę Onetu. I tą stronę też dodam do paska zakładek. Klikam na gwiazdkę. Nazwa zakładki jest zdecydowanie za długa. Ważne, żebym to ja wiedziała, co jest pod danym, pod daną nazwą, więc zmieniam sobie ją na Onet. I tutaj wybór y, miejsca zapisu tej zakładki, znowu jest pasek zakładek. Jak wybierzemy ten pasek zakładek, to wszystkie kolejne ulubione strony będą lądowały właśnie już w tym miejscu, więc nic tutaj nie trzeba zmieniać. Klikamy gotowe.
O, i w pasku zakładek mam już dwie y, ulubione strony. Może jeszcze kolejna strona, na przykład U M K Toruń. Tutaj sobie wybiorę. Strona Uniwersytetu w Toruń, Toruniu. O, i tą stronę też dodaję do ulubionych, naciskając na gwiazdkę. Nazwa strony jest bardzo długa. Dlaczego ja zmieniam te nazwy? Ponieważ pasek zakładek ma ograniczoną ilość stron, które tutaj się zmieszczą i będą widoczne tutaj jakby na pierwszym planie. Dlatego im te nazwy są krótsze, tym więcej tych zakładek tutaj mi się zmieści, bez konieczności jakiejś, jakiegoś ym, takiego poszukiwania tych stron. W związku z tym wykasuję pełną nazwę i wpiszę U M K, może nawet z dużej litery, co dla mnie będzie jednoznaczne, co pod tą stroną się zawiera. O, i zobaczcie, mam już trzy ulubione zakładki. Jeżeli chciałabym zmienić nazwę tych zakładek i na przykład z Wirtualnej Polski skrócić tą nazwę, to po prostu wchodzę na tą zakładkę. W tej chwili wyświetla mi się właśnie strona Wirtualnej Polski. Klikam na niebieską gwiazdkę, odpowiedzialną właśnie za to, że strona znajduje się wśród ulubionych stron w, w pasku zakładek. Wywołuję jakby informację odnośnie nazwy tej strony i gdzie ona się znajduje w pasku zakładek. I w górnej części tutaj tego okienka pojawia mi się, że jestem w, w, w tej chwili w sekcji, w której mogę edytować nazwę oraz zmienić położenie tej zakładki, więc ja tutaj sobie kasuję nazwę i wpiszę sobie skrótem W P. I teraz zobaczcie, na pasku zakładek mam bardzo, yy, ta przestrzeń mi się tutaj bardzo skróciła, ponieważ nazwy są stosunkowo krótkie, yy, ale dla mnie jako właściciela tej przeglądarki są one jednoznaczne z tym, co się pod tymi yy, nazwami i ikonkami kryje. Teraz, gdy będę chciała wejść na jakąkolwiek stronę, która znajduje się tutaj w tym pasku zakładek, wystarczy, że naprowadzę kursor i nacisnę na jeden z tych odnośników. Następuje przejście na strony, które wcześniej wprowadziłam tutaj do paska zakładek. Jest to bardzo wygodne, bo bardzo często poruszamy się między kilkoma ulubionymi stronami, więc zamiast korzystać z wyszukiwarki i je wpisywać nazwy tych stron, możemy sobie je po prostu tutaj dodać w tym pasku zakładek. Zdecydowanie szybciej będziemy docierać na te strony.
Polecam wypróbować ten sposób, a na kolejnym filmie pokażę, jak grupować sobie te strony, aby jeszcze więcej tutaj stron nam się pojawiło tutaj, ale właśnie żeby nie były one w takim nieuporządkowaniu, tylko układały się one tematycznie. Zachęcam do subskrypcji kanału Wskazówki Komputerowe i oglądania kolejnych filmów, które ukazują się na naszym kanale. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć.